Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na podróż do słonecznej Turcji, gdzie odwiedzimy Justiniano Club Alanya, hotel położony w malowniczej miejscowości Okurcalar. To miejsce, które przyciąga turystów spokojną atmosferą, piękną prywatną plażą i bogatą ofertą atrakcji. Jeśli szukacie idealnego miejsca na rodzinne wakacje, to koniecznie zostańcie ze mną do końca tego filmu. Hotel znajduje się w niewielkiej zatoce, w odległości około trzydziestu pięciu kilometrów od Alanyi i dziewięćdziesięciu kilometrów od lotniska w Antalii. To typowy wakacyjny kurort, który oferuje swoim gościom wygodne pokoje rozmieszczone w kilkudziesięciu budynkach, w tym w głównym budynku hotelowym oraz bungalowach. Wnętrza są przytulne i funkcjonalne, a większość pokoi posiada balkon lub taras, z którego można podziwiać piękne widoki na ogród lub Morze Śródziemne. Ogromnym atutem tego hotelu jest prywatna, piaszczysta plaża, oddalona zaledwie o dziesięć metrów od głównego budynku. Została ona wyróżniona certyfikatem Błękitnej Flagi, co potwierdza jej czystość i wysoki standard. Goście mogą tu korzystać z leżaków, parasoli i baru plażowego, gdzie serwowane są chłodne napoje i przekąski. Dla rodzin z dziećmi przygotowano wiele atrakcji, w tym brodzik, plac zabaw oraz mini klub, w którym animatorzy organizują ciekawe zajęcia i zabawy. W restauracji dostępne są specjalne menu dla najmłodszych oraz wysokie krzesełka. Istnieje również możliwość wynajęcia opiekunki oraz wózka. Na terenie obiektu znajduje się duży basen zewnętrzny oraz dwie zjeżdżalnie wodne, które zapewniają świetną rozrywkę zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. W ciągu dnia organizowane są animacje, gry sportowe oraz turnieje, a wieczorem goście mogą wziąć udział w pokazach i dyskotekach. Miłośnicy aktywnego wypoczynku mają do dyspozycji siłownię, kort tenisowy oraz możliwość uprawiania windsurfingu i nurkowania. Hotel oferuje również różnorodne zajęcia sportowe, takie jak siatkówka plażowa, bilard czy tenis stołowy. W strefie spa można skorzystać z łaźni tureckiej, sauny oraz szerokiej gamy zabiegów relaksacyjnych. Profesjonalni masażyści i kosmetolodzy pomogą zadbać o ciało i umysł, zapewniając prawdziwe odprężenie. Goście hotelu mają do dyspozycji kilka restauracji i barów, w których serwowane są dania kuchni tureckiej i międzynarodowej. Główna restauracja oferuje bogate bufety, a restauracje à la carte zachęcają do spróbowania regionalnych specjałów w wyjątkowej atmosferze.
Podsumowując, Justiniano Club Alanya to hotel dla osób, które szukają udanych wakacji w dobrej cenie. Bliskość plaży, bogata oferta rozrywkowa oraz komfortowe zakwaterowanie sprawiają, że to doskonały wybór zarówno dla rodzin z dziećmi, jak i par oraz grup znajomych. A wy? Co myślicie o tym hotelu? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Jeśli spodobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych recenzji najlepszych hoteli na świecie. Do zobaczenia w następnym odcinku.